Czy nie macie wrażenia, że w branży e-commerce'owej występuje pewnego rodzaju specyficzna schizofrenia? Z jednej strony, kogo nie zapytamy, kto ma kontakt ze sprzedażą online, każdy podkreśli, że sprzedaż internetowa jest zależna od wielu czynników. Z drugiej strony istnieje ogromna presja ze strony decydentów w firmach, którzy chcieliby tą rzeczywistość upraszczać. Sposobem zero-jedynkowym chcieliby ewaluować każdy wydatek, który jest ponoszony w e-commerce. To prowadzi do podejmowania decyzji na podstawie uproszczonego modelu, który niedokładnie reprezentuje kompleksową rzeczywistość online. Właśnie takie myślenie jest też podstawą podejścia last-clickowego, czyli modelu atrybucji, który najczęściej jest wykorzystywany właśnie w e-commerce'ach. Jest najczęściej wykorzystywany w e-commerce'ach, ale też bardzo często stanowi największą barierę do dynamicznego rozwoju właśnie sklepu. W moim wystąpieniu zaprezentuję alternatywne modele atrybucji, zastanowimy się nad ich silnymi i słabymi stronami, a także zastanowimy się, czego najbardziej e-commerce'akom brakuje do budowania efektywnych modeli atrybucyjnych.